O, robię małe przemeblowanie. Płyty pozbierałem stąd, a tam gniazdo myszy. Z 15 mysz uciekło, kota zawołałem. Zobaczymy, czy da radę. Już widzi, że tam jest wejście do jakiejś nory. Odsłonimy i niech poluje. O, jest mała myszka. Tu. Zobacz, co się dzieje. O, się kocą, kurde. Małe, mniejsze, większe, wszystko tu jest. To teraz kot się tutaj na dłużej zatrzyma raczej. Jak poczuje tyle żarcia.
3, 2, 1, 0.
<laughs> Nie wypał, kurde. Mistrz kierownicy powrócił, ma się zdrów, proszę państwa. Jedziemy po mieszankę zbożową, niedaleko, 6 km. Zobaczymy, ile weźmiemy, jak wygląda, jaka cena będzie ostateczna. I tak, mamy biało, bierze się duży mróz, dlatego chcę szybko obrócić jajka, trzeba zbierać, żeby nie zmarzły w gniazdach. Jedziemy. Ładna zima, co?
Za 400 metrów dotarłeś do celu.
Mosty jakie tu mają, o. O. No i takie buty. Pół tony po bożemu. Przywiezione. Już dwa worki z przodu zwaliłem, dopiero kamerkę wyjąłem, bo sobie przytrzasnąłem. A tutaj reszta. O Jezus. No i co, mam ten spichlerz, który kiedyś zbudowałem na wizji. I pora, żeby wrócił do łask, czy jak to tam się mówi. O, polepiony płytkami. Tutaj myszy nie było, proszę państwa. Kiedyś tutaj zboże trzymałem, ale kur było wiele mniej. Teraz to już by w ogóle nie miało racji bytu, żeby tutaj się męczyć i wsypywać. A tak wsypię, o ile pamiętam, tutaj 600-700 kilo wchodziło mieszanki, ale nie jestem pewien. Pszenicy chyba tyle wchodziło, to mieszanki wejdzie z pół tony może. Zobaczymy, w każdym razie mam pół tony na aucie i po kolejne pół tony zasuwam. Za chwilę.
Także zobaczymy, na ile to starczy dla królików. Chyba że dla kury oddam parę worków, które mi nie wejdą. W sumie mieszanka jest taka, że mamy owies, pszenica, to tu jest 40%, 50% nawet pszenicy jest i jęczmienia trochę. Nie jest najlepsza to mieszanka dla królika, ale cena jest najlepsza. <laughs> Za tysiaka i coś tam w gratisie jeszcze. I ogólnie tematy nagrane na przyszłość, bo ma różne zboża, ziemniaki, barany, czy tam owce. Więc takie tematy, nie? Także dobrze poznać kogoś nowego w pobliżu. Zawsze tu kiedyś będzie co z kim dogadać, załatwić, nie? O, tu patrzę, w rękach się rwą te worki. Mróz się bierze konkretny. Zobaczcie, pół tony jak weszło. To tutaj trochę więcej jak pół tony by weszło, bo tam było pszenżyto na dnie jeszcze. Z 30 kilo. No ale pół tony mieszanki takiej jakoś weszło. O. Nie no, to tyle to ja myślę wystarczy dla tych królików. Przecież dużej hodowli nie mam. Jak mi tyle zażrą. 500 zł. Się zobaczy. O. Czekaj, się nie kręć. A drugie pół tony dla kur wmieszam w pszenicę. Bo to gdzie to tona? Za dużo. Tu już żniwa będą. No niemożliwe, żeby tyle królik mi zeżarł. Bo to już w ogóle by było nieopłacalne. Ile ja tych królików odchowam? 10 sztuk? O, dolejmy trochę. W takich warunkach to trzeba dolewać. O, gdzie jest silnik? Gdzieś tam chyba. Rozrząd. 2000. Kurwa, napisali, że nie widać. 24 chyba. Dobrze jest. Jeszcze pojeździ. Z 20 lat. 142 tysiące kilometrów. Ty, to niedawno miał robiony rozrząd. Jakie 20 kilometrów, nie, 20 tysięcy nim zrobiłem, był kupiony. Ktoś tu naklejkę mógł przerobić. Albo był robiony przed sprzedażą. Tu żadnej pieczątki nie ma ani nic. Ktoś tę naklejkę piznął.
Dobra. Jedziemy. A, jajka zebrać. Zimno jak diabli. <clears throat> Kurom nie zaszkodzi. Troszeczkę owsu. Troszeczkę jęczmienia. W mieszance spoko. Zechce kura, to se dziobnie. Prawdopodobnie. Dzisiaj prezes przylatuje, przyjeżdża, proszę państwa. Wielki dzień. Się odzwyczaił od roboty chyba. Zobaczymy. Dawaj. I widzicie, jak to jest. Tutaj słońce bije, jak tylko wyjdzie przy takim silnym mrozie. To jest, wiecie, jak znalazł, bo tutaj już jest na plusie. Nie? Mimo że na zewnątrz minus 10, to tutaj plus 2, plus 3. Także polecam. Nie słuchajcie, że te boksy, tam kura niesie gdzieś ciemno, ma być, kurde, ma być w czarnej dupie. Zobaczcie. Jakby werandy miały. I tutaj najchętniej się niosą, jest fajnie, przyjemnie. O. Zima za oknem, a kury tu mają na plusie. No i tak, mamy tutaj jeszcze z 550 około kilogramów tej mieszanki i ją przeznaczę dla kur. Będę mieszał to razem pszenicą, pszenica temat przewodni i pełne porcjówki, kubełeczek na 20 litrów. Tak więc to będzie karma taka zimowa dla kurek. Co tam psina? Kto z nami jest? Sam prezes, kurczę, trzeba się starać. Zaraz dojdzie. <clears throat> Kotka jaka gruba. <laughs> Pilnuje, chyba wszystkie myszy wyjadła. Jutro z Łukaszem się weźmiemy, posprzątamy tutaj. O. Ludzie piszą, że syf. <laughs> No syf, jak się nie sprzątało, się rozpieprzyło wszystko. To co ty się spodziewałeś? Kurde. <laughs> Się dziwią. Gospodarstwa w życiu nie widzieli. O. Będzie elegancko jeszcze. Jeszcze wszystko się odmieni. Jak pomoże Duch Boży, to się wszystko ułoży. Gdzie on zwiał?
Idzie prezes. Kurde, bierz się za robotę. <laughs> Dawaj, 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 Łukasz. Dajesz? Trzymaj owies. Dla kóz. Idziemy do kóz. Chodź.
Gdzie?
Do kóz.
Michał.
Zobacz, twoja robota będzie. Trzeba klatkę naprawić.
A kiedy?
Nie wiem, poniedziałek, wtorek.
Tylko?
Zobaczymy, jak się uda. O, idź, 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 nie blokuj przejścia.
Co?
No.
Michał.
Tu, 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 tu. Po kolei. O. Widzisz, jakie ocieplenia? Zobacz, jak ociepliłem, Łukasz. Teraz minus 20 może być.
Pokaż.
O.
Tutaj.
No. Tylko nie odrywaj. Nie odrywaj, ziomuś. Ma być ciepło tutaj.
Dobra.
Chodź. Chodź tutaj, zobacz, jak ciepło jest. Łukasz.
Pokaż.
Cieplutko, nie?
Tu?
O.
Gdzie to jest?
O.
Michał, u nich jest ciepło?
Cieplutko, nie?
Ciepło?
No. Które to kozy?
O tak, bo...
Marysia chyba. O.
Michał,
U Tinki już widać, cycuszki rosną.
Michał, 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 ona jest chyba co ona?
Zakocona ładnie. O. Słucham. <laughs> Jaka?
Jest co ona jest?
Zakręcona?
Co ona?
Jaka?
Sikoci?
A, ta będzie się kosiła.
O to!
No, zakocona jest. O. Dobra, wody.
Michał, dajemy.
Słucham. Dajemy, dajemy. Zobacz, minus 15, a tu kurde woda nie marznie. Takie szopy się stawia w dzisiejszych czasach, nie Hugo? Się znać trzeba. Umieć. O. No i paśnik jednak robi robotę, bo dzisiaj rano wrzucone, wszystko niewyciągnięte. O, powolutku, Łukasz. Powoli. Wiesz, paszę. A masz wodę. Trzymaj wodę. Ja paszę, sypnę.
A?
No.
Dobra.
Zobacz tutaj, jakie grubasy siedzą. O, zobacz. O. One cię pamiętają dobrze. O, chodź malutka. O, się nie boją nawet. Perełka twoja jest, zobacz. Ona będzie miała małe.
A tutaj?
No, za miesiąc, za dwa.
A tu?
Chodź malutka. Mała. Chodź mała.
Co robisz?
Pan. Głupia to strasznie.
Gruba. Będzie miała małe. Wychowasz małe?
Co?
Łukasz, przywiozę ci, będziesz chował małe.
No.
Z perełką.
Tak.
No.
Tak.
O, jak biegasz, o, jak biegasz.
Michał.
No, daj wodę. Dobrze.
Michał.
Co, malutka?
Michał.
Masz. O. Perełki. Zobacz, wody damy.
Michał. Dawaj.
O. No i wszystko. Masz, ziomuś.
Co?
No. Z kozami. O.
Michał.
Słucham.
Gdzieś nawaliło?
Nawaliło? Będziesz odśnieżał. Jak jeszcze nasypię, będziemy odśnieżać na dwie łopaty.
Co? Na dwie?
Tak jest.
No dobra.
O, jaki chętny do roboty. Dawno nie było ciebie, Łukasz. Się stęskniłeś za zwierzakami? No. O. Chodź, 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 Łukasz, do środka. Do środka jajka zebrać trzeba. Chodź, chodź, chodź. Weź te wiadro, no.
A to?
No.
A to...
Chodź, tylko się zamkniemy. Gdzie Jali? Zobacz, ile zboża. O.
Tak.
No.
Halo?
Sporo zboża, nie?
Halo?
A będzie jeszcze więcej.
A co je? Latają.
Co?
Latają.
Papugi.
Papugi?
Ładne?
Ładne?
Ładne papugi.
Miał.
No. Dobra. Tutaj jutro, Łukasz, będziemy sprzątać. Wiesz?
Gdzie?
O tutaj. Musimy ogarnąć to wszystko tu.
A to?
No, a chcesz zobaczyć królika? Łukasz.
A gdzie one są?
O tu.
A tu?
Zobacz, jaki króliczek.
Mały?
Malutki, nie?
Mama. Malutki.
<laughs>
Malutki.
Malutki. Jest ich, Łukasz. Się porobiło tych królików.
No.
No. Dwa tylko.
Dwa?
No, idziemy.
Dwa?
Dwa.
To?